Cześć, witam Was moi drodzy w kolejnym odcinku Smakowitych Dań i zapraszam dzisiaj na pyszną przekąskę idealną do dań z grilla, czyli sałatkę ziemniaczaną z ogórkiem i koperkiem. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Przygotowanie sałatki zaczynamy od zrobienia sosu. Opłukany koperek drobno siekamy. Do miski przekładamy jogurt, dodajemy majonez oraz posiekany koperek. Całość doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i wszystko dokładnie mieszamy. Ugotowane, obrane z łupin i wystudzone ziemniaki kroimy w grubą kostkę. Pokrojone ziemniaki przekładamy do miski. Obrane ogórki kroimy w średnią kostkę. Pokrojone ogórki dodajemy do ziemniaków. Na końcu do warzyw wlewamy sos koperkowy i wszystko delikatnie razem łączymy. Gotową sałatkę wstawiamy do lodówki na 15 minut, aby wszystkie smaki się przegryzły. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.